Kiedy Jezus powrócił łodzią na drugą stronę jeziora, znów wielki tłum zebrał się wokół Niego. Wtedy to przybiegł do Niego przełożony pobliskiej synagogi imieniem Jair. Padł do stóp Jezusa z żarliwym błaganiem. Moja córeczka umiera. Przyjdź i połóż na nią swe ręce, by została uratowana i mogła żyć. Jezus natychmiast wyruszył do domu tego człowieka, a wielki tłum poszedł za nim. Szli w wielkim ścisku, gdyż wszyscy z każdej strony starali się przecisnąć do niego. Pomiędzy nimi znajdowała się pewna kobieta, która od 12 lat była umęczona niegojącymi się krwawymi wysiękami. W tym czasie wiele wycierpiała z rąk lekarzy. Wydała na nich cały swój majątek, jednak bez żadnego skutku. Zamiast poprawy jej stan był coraz gorszy. Kiedy więc dowiedziała się o przybyciu Jezusa, szybko pobiegła do Niego. Przecisnęła się przez tłum i z tyłu dotknęła skraju Jego płaszcza. Była bowiem przekonana, że gdyby udało się jej dotknąć choćby Jego ubrania, zostanie uzdrowiona. I rzeczywiście, gdy tylko to uczyniła, przyczyna jej choroby ustała, a ona sama natychmiast poczuła, iż jest uwolniona z boleści. Jezus od razu zauważył, iż jego moc została użyta. Natychmiast odwrócił się i spytał, kto dotknął mego płaszcza? Lecz uczniowie tak na to zareagowali. Czy nie widzisz, że tłum napiera ze wszystkich stron? Dlaczego pytasz o to, kto ciebie dotknął? On jednak szukał wzrokiem osoby, która to uczyniła. Wtedy owa kobieta, bardzo wystraszona, wiedząc, że to o nią chodzi, podeszła i z drżeniem padła przed nim, wyjawiając całą prawdę. On zaś powiedział: córko, twoja ufność sprawiła, że zostałaś uleczona, a teraz idź już w pokoju, wolna od cierpienia. Gdy jeszcze wypowiadał te słowa, przybył posłaniec z domu przełożonego synagogi i powiedział: Twoja córka umarła. Nie ma już sensu trudzić nauczyciela. Lecz Jezus, słysząc to, powiedział do przełożonego: Nie lękaj się, tylko mi ufaj. Nie pozwolił dalej komukolwiek towarzyszyć sobie, z wyjątkiem Piotra, Jakuba oraz jego brata Jana. Razem weszli do domu zwierzchnika synagogi. Tam zastali wielki zamęt. Wiele osób płakało. Część lamentowała w niebogłosy. Wtedy Jezus tak się odezwał: Po co czynicie zamęt i wznosicie lamenty?
Dziecko nie umarło, jedynie zasnęło. Lecz oni zaczęli go wyśmiewać. Wtedy Jezus kazał usunąć wszystkich z domu, a następnie wraz z rodzicami dziecka i trzema uczniami wszedł do izby, w której złożono ciało. Wziął dziecko za rękę i powiedział: Talita kum, dziewczynko, wstań! I dziewczynka natychmiast wstała i zaczęła chodzić. Miała bowiem 12 lat. Gdy obecni to zobaczyli, kompletnie osłupieli. Następnie Jezus udzielił im wielu wskazówek, których jednak nie mieli dalej rozpowiadać, polecił także, by dano jej posiłek.
Dzisiejsza Ewangelia opowiada o dwóch cudach dokonanych przez Jezusa. Historie te uczą nas o wierze, desperacji i cudzie życia, które są równie aktualne dzisiaj, jak były 2000 lat temu. Przypomnijmy sobie sytuację. Jezus wraca przez jezioro i tłumy witają go na brzegu. Wśród nich jest Jair, przełożony synagogi, który pada u nóg Jezusa, błagając go o pomoc dla swojej umierającej córki. Zaledwie kilka wersetów później spotykamy kobietę cierpiącą na krwotok, która wierzy, że dotknięcie szat Jezusa może ją uzdrowić. W obu przypadkach zarówno Jair, jak i kobieta cierpiąca na krwotok przeżywają swoistą izolację. Przełożony synagogi jest człowiekiem szanowanym, ale w obliczu choroby córki czuje się bezradny. Zapewne przeżywa także dylematy, jak ma zachować się wśród obserwującego go tłumu. Kobieta z krwotokiem z kolei żyje na marginesie społeczeństwa, wykluczona z powodu swojej dolegliwości. Czy to nie brzmi znajomo? Ile razy my sami czujemy się bezradni w obliczu problemów, które wydają się przerastać nasze możliwości? Ile razy czujemy się samotni, nawet będąc w tłumie, ponieważ nasze problemy wydają się nas definiować? Ale oto piękno tej historii. W obu przypadkach Jezus reaguje z miłością i współczuciem. Nie tylko uzdrawia, ale również przywraca społeczne więzi. Kobieta zostaje uzdrowiona nie tylko z choroby fizycznej, ale i wyciągnięta ze społecznej izolacji. Dziewczynka Jaira jest wskrzeszona, a Jair odzyskuje wiarę. Jezus mówi do Jaira: nie bój się, tylko wierz.
To zdanie jest jak boja ratunkowa rzucona nam pośród wzburzonego morza codzienności. Tak łatwo jest się poddać lękom, ale Jezus przypomina nam, że wiara ma moc pokonywania przeszkód. A co z kobietą z krwotokiem? Ona wierzyła, że nawet najmniejszy kontakt z Jezusem może ją uzdrowić. I miała rację. Jezus mówi do niej: córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Nie bez powodu mówi się, że wiara może przenosić góry. Zastanówmy się, ile razy w naszym życiu błagaliśmy o cud, nie zdając sobie sprawy, że to my jesteśmy cudem. Każdy z nas ma moc przemiany, nie przez wielkie gesty, ale przez małe dotknięcia. Gesty życzliwości, słowa wsparcia, nawet uśmiech może być lekarstwem dla duszy. Czyż nie jest to cudem, że w czasach, gdy świat wydaje się pędzić bez zastanowienia, możemy się tutaj zatrzymać w tej wspólnocie i poczuć dotyk Bożej obecności w naszym życiu? Ostatnia myśl płynąca z dzisiejszej Ewangelii dotyczy wspólnoty. Jezus nie działał w ukryciu, ale był zawsze otoczony ludźmi. Jego czyny miały głęboki wpływ nie tylko na pojedyncze osoby, ale i na całe społeczności. Dziś, gromadząc się razem, przypominamy sobie o sile wspólnoty wierzących. Jesteśmy przypomnieniem dla siebie nawzajem, że nasza wiara, nasze modlitwy i nasze wspólne działania mogą czynić cuda. Niech ta Ewangelia będzie dla nas przypomnieniem, że niezależnie od tego, jak trudne jest życie, nie jesteśmy sami. Jezus wciąż przechodzi przez nasze galilejskie wody, gotów odpowiedzieć na nasze wezwania, leczyć nasze rany i przywracać nas do wspólnoty. Niech te słowa z Ewangelii inspirują nas do głębszej wiary, większej otwartości na działanie Boga w naszym życiu i do bycia częścią wspólnoty, która razem dąży do lepszego świata. Amen.